Cześć, witajcie. Dzisiaj Zellerfeld ma dla Was przepiękny komplet w kolorze złotym tac. Zaraz Wam zaprezentuję. Jest to cały zestaw. Elegancki, niecodzienny kształt. Na pewno zaskoczy i domowników, i naszych gości. W skład zestawu wchodzą takie maleńkie podstawki do podawania naszych gorących napoi, kawy, herbaty. Zobaczcie, pięknie mieniący się akcent, niczym złota rybka, perłowa, mała taca, również w niecodziennym kształcie, kolor perłowy ze złotym akcentem. Zobacz, jak się pięknie mieni, rączki. I największa taca z zestawu, pięknie mieniąca się w niecodziennym kształcie. Jeśli przyjadą nasi goście lub z okazji świąt zawsze jest więcej osób, zawsze można podać nasze ulubione słodkości na takiej tacy. Zobaczcie, jak się wszystko smakowicie prezentuje. Przyjdą nasze ulubione przyjaciółki lub sąsiadki. Zawsze możemy podać, poczęstować nasze najkochańsze na takiej mniejszej tacy. Jak wiadomo, nasze przyjaciółki wiecznie mówią, że się odchudzają, więc nie będą czuły żalu, że dostaną odrobinę słodkości na takiej pięknej tacy. Zobaczcie, czyż nie pięknie. A jak jest ciasto, to najlepiej do ciasta na podstawkach dołożyć naszą ulubioną kawę.
Meble na pewno będą nam wdzięczne za to, że nie stawiamy bezpośrednio gorącej filiżanki na blacie, a tak wyeksponowany zestaw na pewno ucieszy nasze najlepsze przyjaciółki i zaskoczy teściową. Jest dostępna również w kolorze srebrnym. Zapraszamy na naszą stronę internetową zellerfeld kropka p l. Każdy znajdzie coś tam dla siebie, dla bliskich w prezencie. Możemy również ozdobić ją blaskiem świec lub jeśli macie inny pomysł, zapraszamy. Po zakupie możecie dołączyć zdjęcie, jak wykorzystałyście swoje tace. Zapraszam do następnego filmiku. Do zobaczenia. Cześć.